Hej, witam Was ponownie w moim odcinku serii Stary Grzybek. Cześć. Dzisiaj bohaterem jest grzyb o nazwie łysak plamistoblaszkowy. Grzyb niejadalny, ale interesujący nas z tego powodu, że występujący dość licznie, zwłaszcza w okresie jesiennym. Generalnie pojawia się on od sierpnia do listopada. Najwięcej i najczęściej można go jednak znaleźć późną jesienią, czyli od połowy października gdzieś do końca listopada. Wtedy występuje najliczniej. Zdarza się, że miejscami występuje bardzo licznie. Ja jestem dzisiaj w lesie mieszanym i jest go tutaj naprawdę, naprawdę sporo. Nie tworzy on zwartych skupisk, także nie jest tak, że jest w jednym miejscu wiele owocników, natomiast no, po całym lesie jest go całe mnóstwo i gdyby był grzybem jadalnym, to miałbym już co najmniej ze dwa kosze. Niestety takim grzybem nie jest z tego prostego powodu, że jest gorzki albo nawet mocno gorzki, więc jego przydatność do spożycia jest żadna. Słuchajcie, łysak plamistoblaszkowy może być pomylony z trzema innymi grzybami z rodziny łysaków, a mianowicie z łysakiem ciemnotrzonowym, z łysakiem szerokoblaszkowym i z łysakiem drobnołuskowym. Te trzy łysaki są tak do siebie podobne, że rozróżnienie stanowi naprawdę dość poważny kłopot. Postaram się Wam to przybliżyć, jak zrobię zbliżenie. Natomiast nie ukrywam, że no jest to już rozróżnienie bardziej dla specjalistów i grzyboznawców niż dla przeciętnego grzybiarza. Wszystkie te grzyby, które wymieniłem, wszystkie cztery łysaki, są grzybami niejadalnymi właśnie z powodu na swoją gorzkość, a więc jeżeli jesteś grzybiarzem interesującym się głównie jadalnością grzybów, to wystarczy, że poznasz dzisiejszy odcinek. Pozostałych trzech gatunków możesz nawet nie rozróżniać, po prostu nie będą Cię interesować, no bo są grzybami niejadalnymi. Słuchajcie, łysak plamistoblaszkowy to grzyb saprotroficzny rozkładający martwe szczątki drzewa i upodobał sobie głównie drzewa iglaste. Bardzo rzadko można go znaleźć na szczątkach drzew liściastych. Generalnie rozkłada on drzewa iglaste, a w szczególności sosnę. Także najłatwiej jest go znaleźć w lasach sosnowych albo mieszanych z zawartością sosny. Dobra, słuchajcie, pokażę Wam teraz z bliska. To, co mówiłem przed chwileczką, jest tego grzyba całkiem sporo. Przyjrzyjcie się. Tutaj sobie rośnie akurat, widzicie, w okolicy szczątków brzozy, ale ja myślę, że on tej brzozy akurat, ta brzoza go nie tyle interesuje, co szczątki sosny, które są pod spodem.
O, tutaj już widzicie, brzozy nie widać, a on sobie dalej rośnie. Wygląda, jakby rosnął w ściółce, ale tam na pewno są szczątki drzew iglastych, które on po prostu rozkłada. Przyjrzyjcie się, w jednym miejscu jest go naprawdę sporo. Więc jest to grzyb, którego można by było nazbierać dużo, ale niestety jest grzybem niejadalnym. Dobra, wyjmijmy teraz jakiegoś koleżkę i przyjrzyjmy się, jaka jest jego budowa. Weźmiemy dojrzały owocnik, tak jak ten, i owocnik młodszy, chociażby ten. Kolor kapelusza, słuchajcie, jest naprawdę ładny i fajnie się prezentuje w jesiennej ściółce. Przyjrzyjcie się, to jest młody owocnik i kolor jest taki pomarańczowo-żółty. Kolor jest pomarańczowo-żółty. On przy brzegach jest zawsze jaśniejszy. Trochę mam tu słońca, to słońce trochę przeszkadza. Czekajcie, pójdę w cień, odwrócę się. O, tak będzie lepiej. Przy brzegach jest jaśniejszy, a więc żółty, środkiem jest ciemniejszy, taki rdzawo-pomarańczowy, natomiast generalnie pomarańczowo-żółty jest w całości ten kapelusz. Te kapelusze, mówię, są bardzo ładne, kolorowe. Te kolory są takie żywe. O, niektóre starsze owocniki mogą posiadać centki, tutaj to lepiej widać, a mam jeszcze jeden starszy owocnik, na którym te centki są jeszcze mocniej widoczne. Czekajcie, gdzieś. O, tu go położyłem. Widzicie? Widać te centki. Na środku jest delikatny garbek i ten garbek jest zawsze ciemniejszy. Przyjrzyjcie się. Bardzo delikatny garbek. No i garbek w środku ciemniejszy. Słuchajcie, kolor tych kapeluszy w zasadzie jest taki sam jak u wszystkich czterech pozostałych łysaków, które wymieniłem, więc po kolorze kapelusza ich nie rozpoznacie. Także tu jest temat trudny. Przejdźmy zatem do blaszek. Aha, co jeszcze ważne, te kapelusze mają kolor, są gładkie. Tutaj, o, jedyna różnica między tym łysakiem i wszystkimi trzema innymi, a łysakiem drobnołuskowym jest taki, że łysak drobnołuskowy posiada, jak sama nazwa wskazuje, delikatne, bardzo drobne łuseczki na kapeluszu. No i to jest podstawowa różnica między łysakiem plamistoblaszkowym a łysakiem drobnołuskowym. A więc można powiedzieć, że jednego mam z głowy, hehe.
No, druga kwestia jest taka, że łysak plamistoblaszkowy bardziej lubi, chociaż występują mniej więcej w jednym okresie, o tyle liczniej tam ten pierwszy występuje latem, natomiast plamistoblaszkowy liczniej występuje jesienią. Ale ich okres owocowania się nachodzi, więc nie jest to reguła, która Wam pozwoli te gatunki rozróżnić. Dobra, o kapeluszu powiedziałem, przejdźmy do blaszek. Blaszki początkowo, słuchajcie, są w kolorze żółtym. Jest to odcień żółci takiej przechodzącej delikatnie w ochrę. Natomiast u starszych owocników te blaszki ciemnieją troszeczkę. Troszeczkę przechodzą pod kolor jasno-rdzawy, czyli ciemnej ochry, jasnej rdzy i przede wszystkim dostają plamek, stąd jego nazwa plamistoblaszkowy. Widzicie, tutaj te plamki są wyraźnie widoczne, ale uwaga, te plamki są widoczne przeważnie u starszych owocników, bo u młodych tych plamek, no tu akurat już troszeczkę tych plamek jest, ale często zdarza się, że tych plamek po prostu u młodych owocników w ogóle nie widać. No, ten ma całkiem splamioną. Ten, a nie wiem, teraz musiałbym szukać. Czekajcie, może mi się uda taki znaleźć, ale akurat nie wyciągam. No nic, często się zdarza, że plamek po prostu u młodych owocników nie ma. O, tutaj mam taki młodziutki egzemplarz. Widzicie, u niego tych plamek jeszcze nie widać. Dobra, kolejna kwestia to jest kwestia dorastania do trzonu. Te blaszki, one do trzonu przyrastają. I uwaga, teraz powiem o różnicach między łysakiem plamistoblaszkowym a łysakiem szerokoblaszkowym, bo tak naprawdę te dwa gatunki są najbardziej i najtrudniej rozróżnialne. Są one do siebie bardzo, bardzo podobne. No i różnica, jak nazwa wskazuje, polega przede wszystkim na szerokości blaszek u łysaka plamistoblaszkowego. Oprócz tego, że mamy plamki na blaszkach, gdzie u łysaka, uwaga, szerokoblaszkowego te plamki również często występują. O tyle szerokość blaszek po przekrojeniu, poczekajcie, przekroję wam, bo gdzieś tu może mam, moment.
O, tu macie przekrojonego egzemplarza. I te blaszki, gdybyście porównali sobie z szerokoblaszkowym, te blaszki w przypadku plamistoblaszkowego są węższe, co nie oznacza wcale, że ta różnica jest kolosalna, dlatego rozróżnienie między tymi dwoma gatunkami jest naprawdę ciężkie. A słuchajcie, muszę jeszcze dodać odnośnie kolorystyki trzonu i struktury trzonu, że ta struktura trzonu, słuchajcie, i wybarwienie trzonu ma charakter podobny moim zdaniem też do hełmówki jadowitej. O hełmówce jadowitej znajdziecie film u mnie na kanale, dlatego sobie porównajcie. Natomiast rzeczywiście te trzony mają podobną no, charakterystykę, powiedziałbym, do hełmówki jadowitej. Także to jest taka ciekawostka. Natomiast hełmówka jadowita jest zdecydowanie grzybem mniejszym, aczkolwiek no, takie egzemplarze też występują. Natomiast i również potrafi być przy suchej pogodzie mieć kapelusz dwubarwny, więc można by było rzeczywiście tego grzyba jeszcze pomylić z hełmówką jadowitą, jeżeli ktoś jest bardziej niedoświadczonym grzybiarzem. Tym bardziej hełmówka jadowita również lubi i preferuje drzewa iglaste, dlatego rzeczywiście można by go było pomylić jeszcze z hełmówką jadowitą, pod warunkiem oczywiście, że nie odwracamy go i nie oglądamy blaszek, tylko mówimy o trzonie i o kapeluszu. Dobra, słuchajcie, trzony. Trzony tego grzyba są jasno-żółte pod kapeluszem, a następnie mają taki kolor rdzawo-rdzawo-czerwony. Nie są one w pełni gładkie w sensie wzoru, tylko jest taki wzór włókienkowaty, wzdłużny, widzicie? I na dole występują często szczępki grzybni. Tutaj nawet widać, o, ryzmofory u tego kolegi. Różnica między nim a łysakiem ciemnotrzonowym jest taka, że w przypadku łysaka ciemnotrzonowego te trzony są jeszcze zdecydowanie bardziej ciemne. Też są jasno-żółte pod kapeluszem, natomiast później nie są rdzawo-czerwone, ale są ciemnobrązowe i kapelusz jest dużo bardziej pomarańczowy, ciemnopomarańczowy. Tej żółci jest zdecydowanie mniej.
Dobra, wysyp, słuchajcie, zarodników łysaka plamistoblaszkowego jest rdzawy. Natomiast ciekawa sprawa jest z zapachem, dlatego że wszystkie źródła, jakie znam, podają, że zapach jest niewyraźny. Dla mnie ten zapach akurat u niego jest intensywny, więc nie wiem, dlaczego tak atlasy się upierają o braku zapachu, czy też o niewyraźności zapachu. Dla mnie ten zapach jest bardzo intensywny, zapach taki korzenny, bym powiedział, ale nieprzyjemny, bo bywają zapachy przyjemne, korzenne, natomiast ten ma taki zapach trochę odrażający, zapach korzenny. No, ciężko mi to scharakteryzować dokładnie, wiecie, że to z tymi zapachami jest różnie, każdy odbiera je troszeczkę inaczej, ale nie ulega wątpliwości, że ten zapach u tego grzyba jest. To jest dość intensywny. Dlatego mówię, nie wiem, dlaczego atlasy podają, że jest brak zapachu, bądź zapach jest niewyraźny. Dla mnie zapach intensywny, zapach, słuchajcie, nieprzyjemny zapach korzenny. A, i ostatnia rzecz, o której nie wspomniałem jeszcze, jeżeli mówimy o trzonie, czasem pozostaje, zwłaszcza u młodszych owocników, ale tutaj widzicie akurat u starszego owocnika taką pozostałość po strefie pierścieniowej, widzicie tutaj. Są resztki osłony w momencie, kiedy ten grzyb, kiedy ten owocnik się wykluwał, czy też rósł. Natomiast u większości owocników ta strefa pierścieniowa zanika. O, tutaj już praktycznie śladu po tym nie ma w ogóle. To tylko u niektórych owocników możecie coś takiego znaleźć. Dobra, słuchajcie, łysak plamistoblaszkowy, grzyb niejadalny. Pozdrawiam Was z listopadowego lasu. Trzymajcie się ciepło, cześć.